Witam Państwa bardzo serdecznie w specjalnym programie o snokerze. Dzisiejsza tematyka to mecze wygrane, które już były, więc tak. Benzei wygrał z BUP 3-1. Max Fiertert wygrał z Baziert 3-0. Johal wygrał z Nguyen 3-0. Ochojski wygrał walkowerem z Nasir. Pragnali wygrał z Gral 3-0. Glasby wygrał z Prip 3-1. Foster wygrał walkowerem z Bean. Subarczyk wygrał z Lewin 3-0. Devin wygrał z Ritters 3-0. Walkowera wygrał też Colson z Miliard. Daj wygrał walkowera z Kolumb ze Szkotem. I w sumie ten odcinek można też połączyć z takimi wynikami moich drużyn, którym kibicuję. A Roma wygrała z Szeryfem Tiraspol 3-0. Lukaku, Belotti i jeszcze Pisini. Liverpool niestety oberwał od Real Union 2-1. Gola dla Liverpoolu strzelił Kjuansch. Raków Częstochowa dostał muckę od Atalanty 4-0. A w lidze konferencji Legia Warszawa wygrała z Alkmaar 2-0, Liberio i do tego Kramer. Alkmaar grał w dziesiątkę po czerwonej kartce w 53. PAOK Saloniki wygrał z HJK 4-2.